Dzień dobry, witam Państwa, cześć. Jestem na Chodkiewicza 1, Bielsko-Biała. Trzypokojowy apartament do wynajęcia, około 62 m2. Wracam od początku. Te drzwi po lewej stronie pierwsze to są drzwi wejściowe do mieszkania. Na wprost szafa, kurtki, płaszcze, coś ewentualnie poskładanego też można położyć. Pierwsze pomieszczenie to jest sypialnia, pokój dziecięcy, gabinet, w zależności kto jaką będzie miał potrzebę. Tak, na wprost nas znajduje się sklep, bliziutko po pieczywo, bliziutko po artykuły pierwszej potrzeby. Przechodzimy teraz do łazienki. Łazienka, toaleta, umywalka, kabina prysznicowa, czyli wszystko, co jest niezbędne do funkcjonowania. Sypialnia, łóżko, szafa i z sypialni możemy, proszę Państwa, wyjść sobie na wspólny taras, wspólny balkon. On ciągnie się przez praktycznie całe mieszkanie, zawija się w kształcie litery L z bardzo, bardzo fajnym widokiem na część taką patio ogrodową. Zaraz to Państwu oczywiście pokażę. Przechodzę do tej strefy dziennej i tutaj mamy pokój dzienny z wyjściem podwójnymi drzwiami balkonowymi na właśnie ten taras. I tutaj mamy część kuchenną. Gdyby była taka potrzeba, został zamontowany klimatyzator. Gdyby komuś było zbyt ciepło, natomiast to nie jest ostatnia kondygnacja mieszkalna. My zarówno nad, jak i pod mamy sąsiadów. Po lewej stronie drzwi balkonowe do sypialni i ten taras, ten balkon zawija nam się w ten sposób. Bardzo fajna część zielona do korzystania przez właścicieli.
Komunikacyjnie praktycznie wszystko na miejscu, czyli infrastruktura, sklepy, przystanki autobusowe, dojazd komunikacyjny w każdą stronę oczywiście mamy zapewniony. Do tego mieszkania w cenie mamy również jedno miejsce parkingowe wewnętrzne, czyli w formie boksu garażowego. Zapraszam do kontaktu i na prezentację.